Witajcie drodzy inwestorzy i traderzy. Serwis informacyjno-analityczny jest z Państwem w kontakcie GURU.Markets. Dziękuję bardzo za pomoc w naszym projekcie. Formularze pomocy znajdziesz w opisie tego filmu. Drogi widzu, uprzejmie proszę o królewskie kciuki do góry za ten film. Twoje polubienie jest bardzo ważne dla rozpowszechniania projektu GURU.Markets. Przyjrzymy się głównym wskaźnikom firmy OUTFRONT Media Inc., ticker OUT. Niniejsza recenzja została przeprowadzona na podstawie informacji aktualnych na dzień 23 maja 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma OUTFRONT Media Inc. należy do podkategorii Advertising. W analizie bierze udział 58 firm, co jest wynikiem bardzo reprezentatywnym. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Jeśli chcesz, możesz go zatrzymać. Możesz dokładniej przyjrzeć się każdemu wskaźnikowi danej organizacji. Do bazy z klasyfikacją tickerów firmowych możesz przejść, korzystając z linku w przypiętym komentarzu. Prosimy o udostępnienie linku do tego wydania swoim przyjaciołom i znajomym. Więc w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa organizacji OUTFRONT Media Inc. wynosi 2,43 miliarda dolarów. Z kapitalizacją rynkową podkategorii wynoszącą 139 miliardów dolarów. OUTFRONT Media Inc. ma udział na poziomie 1,744%. Jest jedną z małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na 0,51 miliarda dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi 28 miliardów dolarów. OUTFRONT Media Inc. stanowi udział w wysokości 1,846%. Porównując udziały giełdowe i wartość księgową, widzimy, co następuje. Zajęty udział OUTFRONT Media Inc. w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi 1,744%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 1,846%, czyli o 6% więcej niż udział wartości rynkowej. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii.
Dobrze, 1 punkt. Zadłużenie organizacji wynosi 3,483 miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe do kapitalizacji bilansowej wynoszą 682,9% kapitału. Ocena zadłużenia spółki, bardzo zła, minus 2 punkt. Równowaga wartości giełdowej spółki do jej zysku wynosi 0. Ze średnią w podkategorii 57,6, czyli znacząco gorszą niż w podkategorii. Ocena relacji wartości rynkowej do zarobków w porównaniu z podkategorią. Bardzo źle, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 438 milionów dolarów. Przewidywane zyski na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. A to negatywnie wpływa na cenę firmy. Ocena przewidywanych przyszłych zysków w porównaniu z podkategorią. Dobrze, 1 punkt. Stosunek ceny do sprzedaży spółki wynosi 1,3. Średnia w podkategorii wynosi 1,7 i jest o 24% niższa niż w podkategorii. Ocena rynkowych wskaźników relacji ceny do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 1830 milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. A to źle wpływa na perspektywy firmy. Ocenę szacowanego przyszłego wskaźnika sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Jeśli interesują Cię tego typu analizy, następnie zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Marża wynosi minus 23,9%, przy średniej dla podkategorii 2,9%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 26,8%. Ocena marginalności na tle wskaźników firm z podkategorii, akceptowalna, minus 0,5 punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 0,449%, czyli o 288% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Odzwierciedla to brak równowagi w aktualnej wartości rynkowej spółki Outfront Media Inc., raczej w stronę rewaluacji.
Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi 1023 tysiące dolarów, a w podkategorii jest 263 tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 289%. Oszacowanie wysokości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Znośny, 0 punktów. Kwota zysku na indywidualnego pracownika wynosi 0 tysięcy dolarów. Średnia dla podkategorii 4,6 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 100%. Oszacowanie zysku na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm podkategorii. Znośny, minus 0,5 punktu. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 772 tysiące dolarów. W podkategorii 158 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 389%. Oszacowanie sprzedaży na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii. Znośny, minus 0,5 punktu. Akcji przeznaczonych do sprzedaży stanowi 4%, przy średniej dla podkategorii 3,7%. Jest to wskaźnik możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik techniczny RSI, 14, pokazuje dla spółki poziom 40% OUTFRONT Media Inc. Dla podkategorii poziom RI, 14, wynosi około 49%. Papiery wartościowe podkategorii są średnio wyceniane wyżej niż papiery wartościowe spółki OUTFRONT Media Inc. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki OUTFRONT Media Inc. i akcje podkategorii. Widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje spółki OUTFRONT Media Inc. wykazało zmianę o 0,5%. Wobec zmian cen w podkategorii minus 0,2%. To na pewno nic nie znaczy, ale ważne jest, aby wziąć pod uwagę ten fakt. Wynik, minus 4 z 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii, 0,6 punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na cały rynek amerykański, widzimy, że średni wynik dla całej giełdy to 0,3 punktu.
Wobec wyniku spółki wynoszącego minus 4 punkty Outfront Media Inc. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dostępna, link do niej w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte wcześniej przez system informacji ewaluacyjnej GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Przypominamy, że do 10 maja 2024 roku zamówienie zostało opublikowane, ticker firmowy OUT. System odniesienia do wyceny akcji GURU.Markets, podjęto decyzję w sprawie niniejszego zamówienia. Zamknij transakcję. Zysk wyniósł 3,5%. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością na świecie.